Jak dym byłem dla wszystkich, zawsze tam, gdzie my, czarne owce. Hej, lecz nikt nie powiedział nam ani raz, zobacz, złoty chłopiec. Jak dym byłem dla wszystkich, zawsze tam, gdzie my, czarne owce. Hej, brak sił, a nie dar we krwi, słyszał każdy z nich, mały książę. O nie, nie, dziś rozumiem to sam. Całe życie musiałem coś komuś udowadniać, lecz nikt nie powiedział nam ani
Oj, oj, oj. Jaki mam talent. Przyniósł jakąś machinę grającą, ale coś nie pykło. Ojej.
każdy z nich, mały książę. O nie, nie, dziś rozumiem
Serce jebło w maszynie.
to sam. Całe życie musiałem coś komuś udowadniać, lecz
I miliard oceniających wydał osąd.
nikt nie powiedział nam ani raz, zobacz, złoty chłopiec. Hej. Pomaluj mój świat, każdy kolejny rok traciłem jedną z barw, a młody miał plan, niestety wszystko sam odczuwał razy dwa. W nocy czy za
Jak to artysta. <laughs>
dnia musiałem sobie wmawiać to, co mówią nieprawda. O nie, nie, nie. Zagłuszam kłamstwa, przestałem trawić sam, co tam kto mnie gada. Czarnych owiec stado, zawsze gorsi lub inni. Nieważne był powód, ważne były wyniki. Ciągła walka z cieniem, kto ciebie jak widzi, a najczęściej widzieli nieliczni, hej. Jak dym byłem dla wszystkich, zawsze tam, gdzie my, czarne owce. Hej, brak sił, a nie dar we krwi, słyszał każdy z nich, mały książę. O nie, nie, dziś rozumiem to sam. Całe życie musiałem coś komuś udowadniać, lecz nikt nie powiedział nam ani raz, zobacz, złoty chłopiec. Hej. Tułam się po świecie, może znajdę jakiś skarb. Jeszcze nie wiedziałem, że już go ze sobą mam, ej. Nie wiem, co to umiar, kiedy trzeba wejść w bank. Znowu jaki dałem, że już go ze sobą mam, ej. Nie
I to nie jeden.
wiem, co to umiar, kiedy trzeba wejść w bank. Znowu jakiś furiat krzyczy, że tą grę już zna, hej. Ja żyję sam w świecie paradoksów wiecznie. Dobrze być złym, życie szepta prosto w skroń. Wierzyć mam tym, co nie wierzyli
<laughs> Dobrze być złym, życie szepta prosto w skroń. No, już to kiedyś omawialiśmy, że zło niestety bywa atrakcyjne i kuszące, ale jest tylko drogą na skróty i no, drogą finalnie straceńców.
Wiecznie dobrze być złym, życie szepta prosto w skroń. Wierzyć mam tym, co nie wierzyli we mnie. Podają dziś za trzech pomocną dłoń. Tylko blur, gdy za horyzontem gonię. Depresja i ból, moje Stany Zjednoczone. Niech żyje nowy król, koronacja w mojej głowie. Chociaż brakuje mi słów, jeszcze wszystko opowiem wam. Jak dym byłem dla wszystkich, zawsze tam, gdzie my, czarne owce. Hej, brak sił, a nie dar we krwi. Słyszał każdy z nich mały książę. O nie, nie, dziś rozumiem to sam. Całe życie musiałem coś komuś udowadniać, lecz nikt nie powiedział nam ani raz: zobacz, złoty chłopiec, hej.
Postrzegł w nim serce? To ten skarb, który od dawna ma ze sobą.
Czuję, przyjdzie jeszcze czas, będzie głupio w oczy patrzeć. Nie wierzyłeś nigdy w nas, nie istniejesz w
Swoje serce, czy tam na wzór swojego serca włożył do tej machiny, żeby tworzyć muzę. Dopiero mu pyknie, jak włożył w to całe serce?
sumie dla mnie. Mimo wszystkich twoich wad nie widzimy żadnych barier. Czemu masz złowrogą twarz? Czemu teraz słuchasz nagle? Jak dym byłem dla wszystkich, zawsze tam, gdzie my, czarne owce. Hej, brak sił, a nie dar we krwi. Słyszał każdy z nich mały książę.
Dokurwione.
O nie, nie, dziś rozumiem to sam.
I wyjebało.
Całe życie musiałem coś komuś udowadniać, lecz nikt nie powiedział nam ani raz: zobacz, złoty chłopiec, hej.
Świetne. Bardzo fajne. Teledysk jest kapitalny, no. Jak cała nutka. Dobry młody aktor. <laughs> Naprawdę fajne. Lubię takie przemyślane gówno.